Możemy uprawiać wszystkie sporty zimowe na zamarzniętych akwenach, pod warunkiem, że jesteśmy do tego przygotowani, bo wtedy staje się to dziecinnie proste. Najwięcej wypadków podczas uprawiania sportów zimowych zdarza się w czasie odwilży, wtedy kiedy ten lód robi się bardziej kruchy. Służby ratownicze mogą mieć wtedy problem z dotarciem do topiących się. Są oczywiście sprzęty, które umożliwiają ratowanie takiego człowieka, niemniej jednak są to bardzo drogie poduszkowce. Co zrobić w sytuacji, w której służby nie mają poduszkowca na swoim wyposażeniu?
System zwany Woda-Lód został stworzony przez konstruktorów tak, by sprawdził się w każdych warunkach i o każdej porze roku. Bez problemu pływa po wodzie i ślizga się po twardym lodzie. Ale przede wszystkim daje sobie radę na kruchym lodzie, przemierzając go wzdłuż i wszerz. Ten gadżet ratowniczy składa się z dwóch pływaków połączonych pokładem operacyjnym. Posiada także silnik spalinowy, wiosła i całą gamę niezbędnych do ratownictwa akcesoriów, takich jak rzutka ratownicza. Jest lekki i prosty w montażu, szybko się go składa i przenosi. Wyobraźcie sobie wędkarza, który poszedł łowić, a w tym czasie lód zaczął pękać, lub wasze dziecko, które poszło na łyżwy. Takie sytuacje to najczęstsza przyczyna wypadków. Zdarzają się one zazwyczaj na przełomie marca i kwietnia. Jak w takich warunkach radzi sobie nasz gadżet? Zobaczcie!
Jesteśmy uratowani! Uratował mnie Konrad za pomocą systemu Woda-Lód, który został wymyślony przez Polaka. Kosztuje 11 tysięcy złotych. System wykonany jest z materiału przypominającego strukturę plastra miodu. Jest mi strasznie zimno, usta mi zamarzają, muszę iść się przebrać.